Witamy na kanale Geekosfera, na naszych podcastach. Jest to nasz pierwszy podcast, taki podcast zerowy, w którym porozmawiam sobie bardziej na luzie, troszeczkę o nas, co nas skłoniło do tego, żeby zacząć nagrywać, zacząć pisać artykuły. Waszymi gośćmi będzie dzisiaj Łuki.
Witam. I Bartas.
Również witam. I jak to chcieliśmy tak zacząć troszeczkę inaczej, żartobliwie, troszeczkę parafrazując słowa piosenki, jeżeli myślimy o Geekosferze, to można powiedzieć, że jest nas trzech,
W każdym z nas inna krew.
ale jeden przyświeca nam cel, mieć u stóp cały świat.
Za kilka lat wszystkiego w bród.
Sami sobie tam opowiedzcie, co było żartobliwe, a co nie. To myślę, że szybko rozkminicie, natomiast znamy się tutaj już sporo okres czasu. Powiedz mi, pamiętasz nasze pierwsze spotkanie?
Nie wiem, czy to jest to pierwsze spotkanie, ale pamiętam pewne spotkanie dość charakterystyczne. W klubie, nie pamiętam już nawet jakim, Tafla chyba.
Ale nie nocny.
Nie, klub Tafla, może i nocny on jest, gdzie się spotkaliśmy jeszcze z naszym kolegą Mirkiem.
Znaczy była taka sytuacja, bo tam druga era się spotykała.
Tak, tak, dokładnie.
Tak, była taka sytuacja. Aczkolwiek nasze pierwsze spotkanie było w Starym Browarze.
No widzisz, to tak mi się wydawało, że mogłem źle pamiętać, to mi najbardziej utknęło w pamięci z tych pierwszych naszych spotkań.
Rozumiem? W Starym Browarze, gdzie spotykał się wtedy jeszcze WOK, czyli Wielkopolski Oddział Gwiezdnej Floty. Czyli tak jest, legendarny wręcz, na kanapach.
Pamiętam KFC na kanapach.
I tam też dla tych naszych słuchaczy, którzy nie wiedzą, WOK to Wielkopolski Oddział Gwiezdnej Floty, czyli taki klub zrzeszający fanów Star Trek.
Tak, nawet już stowarzyszenie, albo w pewnym momencie było stowarzyszeniem, nie wiem, jak to teraz wygląda.
Tak, ciężko się znać, co tam w tej chwili, jak to wygląda, natomiast w pewnym momencie było stowarzyszenie i tam się poznaliśmy. W WOK-ie też poznaliśmy Śmiecha, czyli tego trzeciego.
Tak jest.
Sporo przeżyliśmy w tym klubie.
No bo też sporo czasu się znamy.
Tak, więc <laughs> wspomnienia są.
Wspomnienia są.
Ja najbardziej wspominam wyjazd na Treksferę, gdzie skakaliśmy do akademika przez okna.
Tak.
To była legendarna akcja.
Gdzie na kampusie SGGW bodajże był wtedy Awangarda i w ramach Awangardy była Treksfera. Taki konwent Star Trekowy.
Tak, i tam się działo. Jeżeli ktoś nas słucha, kto wtedy tam był, to możecie zostawić komentarz, bo rzeczywiście tam była moc. No i byliśmy w tym WOK-ie i w pewnym momencie, już nieważne dlaczego odeszliśmy, i założyliśmy wtedy jeszcze piwko.
Piwko.
Czyli, jak to było?
No z założeń Poznański Instytut
Polski fanów kosmicznych Odysei.
Kosmicznych Odysei. Tak. Najpierw powstał akronim, a potem dorobiliśmy do tego nazwę, żeby miał jakikolwiek sens, bo piwko jest fajne.
Tak, poszliśmy w tą stronę.
Też ja mam takie wrażenie, że piwko to była taka geekosfera 1.0. Takie przygotowanie się troszeczkę do tego, co robimy później.
Takie w szufladzie po prostu zamknięte. Robiliśmy coś sami dla siebie, gdzieś raczej
No tak, bo też tam artykuły mieliśmy.
artykuły pisaliśmy, tak, ale po cichu wszystko, tak. Bardziej to był właśnie klub niż portal, niż jakieś dziennikarskie przedsięwzięcie.
No i po prostu było nam mało.
Tak.
Było nam mało, więc stwierdziliśmy, że skoro i tak siedzimy i oglądamy wszystko jak leci, to równie dobrze możemy podzielić się naszymi opiniami z innymi ludźmi.
Tak, no i skoro już poświęcamy czas na dzielenie się tymi opiniami, to fajnie by było, gdyby ktoś to jeszcze czytał, słuchał.
Tak, no zachęcamy.
Dokładnie.
<laughs> Geekosfera.pl zachęcamy, zdecydowanie zachęcamy.
<laughs> Zachęcamy.
Rok temu powstała Geekosfera.
Tak, oficjalnie jeszcze nie. Nie rok temu, bo nagrywamy to pod koniec czerwca, tak?
Wcześniej.
Roczek nam styknie w lipcu.
Tak, aczkolwiek też Geekosfera zaczęła działać też wcześniej, bo już na poprzednim Pyrkonie się zaczęło pojawiać.
Oczywiście, że tak, to było już w czerwcu przygotowania trwały. Jak najbardziej.
Więc my zawsze troszeczkę na zapas. Już
No po poznańsku trochę, no porządek musi być, więc no działamy, tym bardziej, że każdy z nas, z naszej trójki jest trochę inny.
nie da się ukryć.
Ty lubisz bardzo spontanicznie, żywiołowo, śmiecho gdzieś tam po cichutku, moimi kroczkami tak pozytywistycznie, a ja inżyniersko właśnie muszę mieć poplanowane wszystko, więc jak tam musieliśmy spiąć sobie w tym czerwcu.
Ale nie ukrywajmy, że właśnie te trzy cechy razem mogą dać całkiem pozytywny rezultat.
Na razie chyba daje radę, no, nam się pracuje dobrze, tak mi się wydaje, nie chcę mówić jeszcze za śmiecha, ale za siebie powiem, że jak najbardziej jakoś to tam działa, zresztą no, przez to, że znamy się i też jakoś nie pozabijaliśmy się do tego czasu, więc chyba jakoś działa.
Śmiecho w komentarzu się odniesie.
Tak jest.
Przypilnujemy go.
Przypilnujemy.
Przypilnujemy, żeby odpowiedział prawidłowo. I rok działamy, rok piszemy artykuły, rok już działamy. Jaki artykuł w tej chwili mamy najbardziej popularny, poczytny?
Najbardziej poczytny był artykuł o Wszystko Wszędzie Naraz, dzięki temu, że wygrał Oscara tak naprawdę.
Potrafiliśmy.
Trafiliśmy, Śmiecho po prostu, no obejrzał, jak to my, obejrzał sobie całkiem głośny film jeszcze przed rozdaniem Oscarów, no i napisał jego recenzję, jak to u nas bywa w redakcji.
No właśnie. I to jest w tej chwili najbardziej poczytny artykuł, ale chyba też jak zacząć Star Trek, oglądać Star Trek, też tam jest wysoko.
Teraz jest wysoko i jest bardzo dobrze klikalny Google. Podobnie Google na początku właśnie jak Wszystko Wszędzie Naraz wygrało Oscara, to strasznie Google wyszukiwał na nasz artykuł. Ładnie się pozycjonował, teraz mocno idzie Star Trek do przodu, no ale też nic dziwnego, bo jest lekka szarża Star Treka, był Picard, teraz wchodzi Strange New World.
Bo Discovery nie liczymy.
No oczywiście, że Star Trek także.
Czy pamiętamy jedną z takich pamiętnych akcji, jak mamy Geekosferę, jest dyskusja z jednym użytkownikiem Facebooka.
To prawda, śmieliśmy nie odważyć się powiedzieć, że nie podobają nam się Klangoni z Discovery, także
Więc teraz mówimy już publicznie pod naszymi nazwiskami, nie podoba nam się Discovery.
delikatnie mówiąc.
Delikatnie mówiąc. I zapraszam do dyskusji, bo jeżeli ktoś chce z nami podyskutować na ten temat, to nie ma problemu.
Tak, znamy sporo ludzi, którzy Discovery sobie cenią. No, my nie należymy do tej grupy po prostu. I tyle, no.
I nie mamy zamiaru udawać, że jest inaczej.
Dokładnie.
Natomiast ja też pamiętam moment w Geekosferze w ciągu tego roku, kiedy pisałem recenzję spin-offa Gry o Tron, Ród Smoka. I pamiętam, jak wstawałem rano obejrzeć, napisać.
Tak.
No fajne to było przeżycie. Tym bardziej, że ten Ród Smoka jest dość specyficznym serialem. To jest, muszę powiedzieć, że mam... Obecnie bym to chyba inaczej ocenił już. Ale to zawsze jest tak, że wiesz, na bieżąco,
Ale bardziej pozytywnie, czy raczej w tą stronę ujemną byś poszedł?
ja właśnie pozytywnie.
Ja chyba mam podobnie, że też podczas oglądania wydawało mi się to jednak słabsze. Nie tak słabe jak równoległy serial fantasy, który szedł, czyli Pierścienie Władzy, których do tej pory nie obejrzałem do końca, ale też nie byłem jakiś super zachwycony. Może końcowe odcinki super, ale ten początek się strasznie, strasznie rozkręcał.
Tak, a tak patrząc z perspektywy czasu, to już coraz bardziej doceniam to snucie tej fabuły i to te przeskoki czasowe nadal by mnie interesowały, ale faktycznie jest coś takiego, że po jakimś czasie, jak coś sobie tak pomyślisz, uspokoisz te myśli, to już troszeczkę jest inaczej. Ja Pierścienie Władzy próbowałem oglądać, obejrzałem dwa odcinki. Zachęcamy do przeczytania recenzji Śmiecha, który jest moim bohaterem, że to obejrzał i to napisał, bo ja obejrzałem dwa odcinki i nie zdawałem sobie sprawy ze skali problemu.
Ale nie bądź taki skromny, bo ty za to zrecenzowałeś wspaniały prequel wiedźmiński. Nie pamiętam jak do tego doszło, czy zgłosiłeś na ochotnika, czy przegrałeś papier, kamień, nożyce, jaszczurka, spok, ale
Zresztą zawsze miałem skłonności sadomasochistyczne. No to było straszne. To rzeczywiście moglibyśmy kiedyś zrobić taką klasyfikację najgorszych produkcji, bo trzy tytuły już tu się przewinęły.
no i u mnie z ostatnich wspomnień to Mother z J-Lo też było traumatyczne, no i Fubar, który pewnie jeszcze odpowiednio opiszę.
Drugi sezon jest.
Drugi sezon dostał, także trzeba będzie dziennikarsko podejść do tego, natomiast oglądając go o 3:00 w nocy jest pewną traumatycznym przeżyciem. Niestety Arni nie podołał, ale o tym w artykule.
Także zachęcamy, na pewno coś się pojawi.
Czy mówimy, jakie będziemy mieli plany, jakie mamy plany na przyszłość? Co planujemy w zasadzie?
No, bo chyba skromnie możemy powiedzieć, żeby nie było, że obiecamy za dużo, natomiast te najbliższe chyba możemy powiedzieć.
Myślę, że też. Czyli generalnie możecie spodziewać się omówienia serialu Black Mirror odcinek po odcinku.
Tak. Czarne lustereczko, z tym, że właśnie po odcineczku,
Jest to na tyle specyficzny serial, że ciężko... Znaczy ja nie przypominam sobie innego serialu, który jest tak skonstruowany, że w każdym odcinku, jak to ująć teraz, że nie ma sytuacji, że jeden aktor jest w dwóch odcinkach.
no to mi przychodzi jeszcze do głowy, no jest to antologia, więc mi przychodzi do głowy jeszcze Electric Dreams na podstawie prozy Philipa Dicka.
Aczkolwiek tam nie jest to jedno uniwersum.
Nie jest to jedno uniwersum. Tutaj o tym uniwersum to będziemy chyba sobie dyskutować, myślę, bo
Ja myślę, że będzie zrobić dodatkowy odcinek na temat tego uniwersum, co to jest <laughs> za ficzni.
tak, dokładnie. Także o tym jeszcze sobie porozmawiamy, myślę. Czy to jest właśnie jedno uniwersum, czy nie. Electric Dreams faktycznie to nie jest jedno uniwersum. Tutaj łączymy się autorem wszystkich opowiadań, na podstawie których były robione konkretne odcinki. Może kiedyś też o tym sobie poopowiadamy.
Dlaczego nie? Odchodząc na Geekosfery, tak na luzie. Twój ulubiony serial, film.
No tak jednego to ciężko będzie wymienić, aczkolwiek z seriali to jestem hard sci-fi, czyli oczywiście Star Trek, to chyba nie jest zaskoczenie, Battlestar Galactica, Expanse z tych nowości, no i Firefly. Wiem, że ty nie lubisz, natomiast ja bardzo sobie cenię Firefly'a za...
Teraz mi sprzedałeś.
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Teraz dopiero będzie hejt.
Porozmawiamy na zaanteniu, rozumiem.
<laughs> Teraz będzie hejt, teraz tu się wyleje dopiero, że nie lubię. Ale rzeczywiście Firefly nie potrafię tego. Nie rozumiem fenomenu, szanuję, że to jest taki fandom, ale zdecydowanie nie jest to moja bajka.
Jak chcesz, to się przyznam, że nie lubię Harry'ego Pottera i będziemy kwita.
No myślę, że Firefly ma mocniejszy fandom. Także
O, nie wiem, czy w Polsce.
czekam na portal, czekam na Facebooku na komentarze pod moim profilem, że się nie znam. Ja z kolei wspomnę o serialu Office. Bo ja jestem, jak wspomniałeś, ja jestem bardziej taki dynamiczny, spontaniczny. I Office idealnie wpasowuje się w mój sposób myślenia, funkcjonowania, aby mógł pracować w danym.
<laughs>
Ja bym tam się odnalazł. Ja bym tam powiedział Michaelowi, że jestem jego przyjacielem i sprawa załatwiona.
To prawda, to prawda. Też sobie cenię bardzo Office, aczkolwiek no ja ze względu na to, że sci-fi jest w moim sercu najgłębiej, to no w topie muszą być sci-fi'ki. Ale dobry sitcom też zawsze cenię.
Pomału będziemy kończyć, żeby nie zanudzić naszych słuchaczy, tym bardziej jest taki odcinek specyficzny, zerowy, gdzie gadamy troszeczkę bez ładu i
Ale też, żeby nie przestraszyć.
Nie przestraszyć, tak? Wspomnijmy jeszcze na koniec, że jeżeli ktoś nas słucha, chciałby nas wesprzeć, pomóc nam, jest taka możliwość jak postawienie nam wirtualnej kawy.
Tak.
Także zachęcamy, na naszej stronie jest link. Nie.
Nie piwka, tylko kawy właśnie. Także jest wszystko ładnie, grzecznie.
Dokładnie tak. Także tutaj jak najbardziej zachęcamy. Zapraszamy też do oglądania, czytania Geekosfery, geekosfera.pl, na Facebooka, na Instagram.
Tak, no wszędzie tam staramy się działać. Także zachęcamy do zajrzenia.
Także w następnym odcinku będzie prawdopodobnie omówiony pierwszy odcinek The Hero, czyli hymn państwowy.
Tak, National Anthem.
Nie będziemy spoilerować, o czym jest, bo może ktoś akurat jeszcze nie widział. I teraz słucham.
Także przygotujcie się.
Ale jest to odcinek ciekawy. Także dyskusja raczej też będzie ciekawa.
Tak jest.
Więc na obecną chwilę dziękujemy, żegnamy. Czas umilał Wam łuki.
I Bartas.
Żegnamy i do usłyszenia.
Do usłyszenia.